Chciałbym się podzielić z Państwem informacjami, które służyły nam jako motywację do przygotowania tego dokumentu. Dokument powstał dzięki współpracy z Infarmą, ale w dużej mierze również dzięki współpracy z szeregiem instytucji publicznych. Pracowaliśmy nad metodyką mierzenia kosztów pośrednich w polskim systemie ochrony zdrowia przy współpracy <clears throat> z Narodowym Funduszem Zdrowia, z Agencją Oceny Technologii Medycznych, z Ministerstwem Zdrowia, ale z ZUS-em, Ministerstwem Pracy, Ministerstwem Finansów i Kancelarią Pana Premiera. I w takim gronie, pozyskując zarówno wiedzę, jak i dane dostępne w tych instytucjach, udało nam się wypracować to, co jest zawarte w raporcie. Za chwilę powiem, co to znaczy koszty pośrednie, jak należy je rozumieć i jakie metody służą do mierzenia kosztów pośrednich. Jak zaczęliśmy tę pracę, przeglądaliśmy literaturę <clears throat> w Europie i na świecie, na ile istnieje konsensus w bardziej dojrzałych gospodarkach co do tego, jakimi metodami należy mierzyć koszty pośrednie i jak ta metoda, czy to narzędzie do pomiaru tego, ile nas kosztuje jako społeczeństwo fakt, że chorujemy, bo tu jest tak naprawdę sedno kosztów pośrednich. I muszę Państwu powiedzieć, że ta praca, którą wykonaliśmy, jest dosyć pionierskim działaniem. Właściwie jedynym rynkiem, na którym w Unii Europejskiej koszty pośrednie są stosowane jako narzędzie do podejmowania decyzji, jest Szwecja. W innych krajach, niektórych krajach ta metoda jest stosowana od czasu do czasu, niesystematycznie. W literaturze, którą gdzieś tam można do niej mieć dostęp i przeczytać, trwa dyskusja na temat tego, jaka metoda jest najbardziej właściwa, najbardziej sprawdzona, najbardziej deterministyczna, jeżeli chodzi o pomiar kosztów pośrednich. I na tej bazie przygotowaliśmy tą pracę. Zaczynając jeszcze od motywacji. Demografia jako bardzo ważny czynnik powodujący wzrost zapotrzebowania na opiekę zdrowotną. Polska, pewnie wiele Państwa osób o tym wie, dzisiaj jesteśmy trzecim najmłodszym społeczeństwem w Unii Europejskiej, ale jesteśmy najszybciej starzejącym się społeczeństwem. Bardzo niska dzietność polskiego społeczeństwa powoduje, że w perspektywie najbliższych kilkudziesięciu lat przyrost osób w wieku senioralnym i relatywny spadek udziału ludzi młodszych, zarówno młodzieży, jak i ludzi w wieku produkcyjnym będzie znaczący. Dzisiaj to jest około 15.